Opowiem o szkole naszej, która uczy szacunku do uczenia się, do wysiłku intelektualnego i zaangażowania. I na początku zaznaczę, że szkoła jest w ustawicznym rozwoju. Cały czas zdobywamy piętra kolejne sztuki edukacji. Tak. Już? Ale zanim oddam głos moim koleżankom, pani wicedyrektor Ewie Dominko, Dorocie Dominko-Boruć i Agnieszce Trepkowskiej, nauczycielce edukacji wczesnoszkolnej, opowiem, co się działo na parterze. Był to dwa tysiące dziesiąty rok. Ja do tej szkoły przyszłam pierwszego września dwa tysiące dziewiątego roku. Dokonałam rozpoznania środowiska i szybko się okazało, że wszyscy mają potrzeby. Rodzice nie, mają problemy z pogodzeniem rodzicielstwa i pracy zawodowej, z zajęciami pozalekcyjnymi dla swoich dzieci. Szkoła na CITO potrzebuje pieniędzy, żeby unowocześniać przestrzeń szkolną, a dzieci chcą ciekawych zajęć pozalekcyjnych. Dlatego też pomysłem moim było stworzenie edukacji, Fundacji Rozwoju Dzieci Stefanka, oczywiście imię fundacji od imienia naszego patrona. I wokół tego pomysłu zgromadziłam gromadkę rodziców. Rodzice powołali zarząd, radę, koordynatorów klasowych, zarejestrowali fundację, napisaliśmy statut. Fundacja też obchodzi piętnastolecie. W tym roku świetnie działa. Corocznie pod swoją opie- pod jej opieką jest około sześciuset uczniów. Organizujemy zajęcia od języka chińskiego po improwizję. O tych zajęciach decydują rodzice w poszczególnych klasach. Koordynatorzy klasowi organizują zajęcia. I dwadzieścia procent od każdej wpłaty idzie na inwestycje szkolne. Samorząd to zaakceptował. Stąd macie Państwo ilustracje, to tylko wycinki działalności rodziców fundacji. Mamy też nowoczesną multimedialną bibliotekę i nowoczesną pracownię językową. Wszystko dzięki rodzicom. Gdyby ktoś chciał wystartować, założyć fundację, służymy radą, służymy statutem i służymy, służymy sprawdzonymi szablonami. Kontakt wpiszą Państwo S P sto czterdzieści trzy, na pewno Państwo znajdą. A teraz głos zabiorą młodsze.
Dzień dobry. Pani dyrektor powiedziała, że sprowadziłyśmy ją do parteru. W związku z powyższym ja zaczynam od pierwszego piętra. Pani dyrektor, jak już tak wspomniała, że zaczęła od rewizji przestrzeni szkolnej, to zaczęła też od rewizji grona pedagogicznego. Przyszła do nas, do grona w dwa tysiące jedenastym roku i powiedziała: od dziś będziecie stosować ocenianie kształtujące. Ci z Państwa, którzy ocenianie kształtujące znają jako koncepcję ciągłego doskonalenia procesów nauczania i uczenia się, na pewno jawi się to jako istne szaleństwo. I faktycznie tak było, ale byliśmy jako Rada poddani szeregu szkoleniom, warsztatom, praktykom i uczyliśmy się, jak wprowadzać wszystkie poszczególne elementy oceniania kształtującego. Informację zwrotną, samoocenę, ocenę koleżeńską, jak konstruować lekcje z celem i kryteriami sukcesu, które do tego celu dążą, jak uczyć współpracy i samodzielności w podejmowaniu decyzji uczniów. I ta współpraca, jak w ocenianiu kształtującym, to relacja uczeń, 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 nauczyciel, ale oczywiście też i nauczyciel, nauczyciel. Dlatego, żeby móc ocenić dobrze procesy, które się dzieją w naszej szkole, zaczęliśmy wprowadzać OK obserwacje, zaczęliśmy wprowadzać spacery edukacyjne, które zresztą e, można obejrzeć na YouTubie, na stronie, znaczy naszym szkolnym YouTubie. Można, znaczy zaczęliśmy organizować lekcje otwarte, gdzie nauczyciele wychodzą najbardziej poza strefę swojego komfortu, a także obserwacje lekcji w ramach Klubu Pomocnych Przyjaciół. Klub Pomocnych Przyjaciół brzmi trochę dziwnie, ale prawda jest taka, że każdy z nas, nauczycieli, ma w swoim gronie przyjaciela, kolegę, koleżankę, których darzy zaufaniem i którego bez żadnego problemu na swoją lekcję może zaprosić z taką prośbą: pomóż mi, tak? Czasem nie radzę sobie, nie wiem, z gospodarowaniem czasem na lekcji i e, pomóż mi zobaczyć, zlokalizować problem, gdzie on jest, może coś powinienem przyspieszyć, może gdzieś jest czegoś za dużo albo za mało. I taka osoba, którą darzymy zaufaniem, e, na pewno znacznie łatwiej jest e, niż właśnie podczas OK obserwacji czy lekcji otwartych wyciągnąć później wnioski. Ale o ocenianiu kształtującym nie myślimy też tylko w procesach uczenia się i nauczania. Myślimy też kształtująco na temat wychowania. Jak się do tego zabieramy w naszej szkole? Najpierw organizujemy radę oddziałową. Rada oddziałowa to nauczyciele uczący w danym oddziale. E, omawiamy wtedy na takiej radzie oddziałowej każdego ucznia po kolei. Jego mocne strony, słabe strony, jego, nie wiem, przestrzeń do rozwoju, jakiej potrzebuje, być może ma jakieś problemy, z którymi e, trzeba sobie jakoś poradzić.
I tak w taki wachlarz wiedzy wyposażony wychowawca idzie na zebranie trójstronne, gdzie pojawia się nie tylko uczeń, ale także i jego rodzic. I wspólnie we troje omawiają, w jaki sposób dalej kształtować dziecko w tym procesie wychowawczym. W klasach młodszych, bo wiadomo, że e, będzie to trochę inaczej wyglądało w jeden trzy i w cztery osiem, w klasach młodszych uczniowie wypełniają kartę swoich supermocy. Mają do dyspozycji e, ma, taką ikonkę baterii i zaznaczają, w którym są, jak, znaczy jak bardzo ta bateria jest naładowana e, w kontekście ich e, kryteriów sukcesu. Natomiast w klasach starszych, ponieważ taka karta rośnie razem z dzieckiem, wprowadziliśmy celownik. Nasi uczniowie na podstawie dwunastu kryteriów sukcesu dokonują samooceny. Dlaczego to jest tak bardzo ważne, żeby to wynik-, znaczy, żeby to była samoocena? Dlatego, że jeśli uczeń sam sobie uświadomi, że gdzieś leży problem, że gdzieś jest coś nie tak, to, znaczy to, to uświadomienie sobie uruchomi motywację wewnętrzną, która będzie znacznie silniejsza niż ta zewnętrzna. Na początku, jak już dokona tej samooceny, ustanawia sobie przy wsparciu oczywiście wychowawcy i rodzica cel, jaki chce osiągnąć w danym roku szkolnym. Następnie, i tutaj właśnie potrzebne jest to wsparcie nauczyciela i rodzica, ustala kroki, czyli co ma zrobić, żeby ten cel osiągnąć. Czasem dziecko naprawdę nie ma pojęcia. I w kwietniu dokonują na drugim zebraniu trójstronnym samooceny. Wjeżdżamy na drugie piętro, ponieważ z oceniania kształtującego wyrosła w naszej szkole także praktyka analiza prac uczniów. Na taki, to jest spotkanie zespołu nauczycieli, którzy dokonują analizy zadania edukacyjnego, które dany u-, nauczyciel zaserwował swoim uczniom. Przynosi to zadanie, przynosi rozwiązane zadanie, znaczy rozwiązania uczniów tego zadania i na podstawie specjalnego kwestionariusza nauczyciele zastanawiają się, czy zadanie to faktycznie służy głębokiemu uczeniu się. Dokonują ewaluacji, czasem zadanie było dobre, czasem okaże się, że coś trzeba by było w nim poprawić. I na jednym z takich zespołów stwierdziliśmy, że nasi uczniowie mają dość duży problem z wnioskowaniem i dowodzeniem i z argumentowaniem. A stwierdziliśmy, że bardzo zależy nam na tym, by nasi, nasz absolwent potrafił argumentować, potrafił e, debatować, dyskutować w przestrzeni publicznej, bo tego bardzo brakuje, żeby odważnie wyrażał i publicznie swoje stanowisko.
Ale żeby przede wszystkim wyrażał je w sposób empatyczny, pełen szacunku do drugiego człowieka. Bo brakuje w przestrzeni publicznej, w dyskusjach, w debatach tego empatycznego spojrzenia na stanowisko drugiej strony, na zrozumienie, z czym ta druga osoba przychodzi. Wszystkie nasze doświadczenia zebraliśmy w publikacji, którą nazwaliśmy czy zatytułowaliśmy Dyskutownik. Dzielimy się tam metodami, technikami, które służą nauce argumentowania. One są w podziale na klasy jeden trzy i na klasy cztery osiem. W klasach cztery osiem jeszcze w podziale na przedmioty. Dzielimy się tam też trudnościami, które nas spotkały w trakcie jakby wprowadzania tego procesu, ale też receptą, tak? Czyli tym, jak sobie z tymi trudnościami poradziliśmy. Dyskutownik mogą Państwo pobrać bezpłatnie ze strony naszej szkoły. Jest on dostępny s p sto czterdzieści trzy kropka waw kropka p l. I teraz właściwie taka wisienka na torcie, która wyszła z tej sztuki argumentowania. To debata oksfordzka, najbardziej sformalizowana forma debaty. Debata oksfordzka toczy się wokół jakiejś jednej konkretnej podanej tezy i drużyna propozycji i opozycji dyskutuje nad tezą. No i właśnie tu się pojawia ten problem empatii, bo drużyny losują swoje stanowisko i czasem mogą wylosować takie, że z tą tezą absolutnie wewnętrznie się nie zgadzają, ale muszą wymyślić argumenty i kontrargumenty, by poprzeć tę tezę. U nas debaty oksfordzkie są w pełnej przestrzeni szkolnej. Prowadzi je koło debatanckie, a samo koło debatanckie paradoksalnie nie polonista prowadzi, a matematyk. Nasz pan Tomek prowadzi naszych uczniów na wysokie miejsca w Warszawskiej Lidze Debatanckiej Szkół Podstawowych. Wprowadził ta, właśnie tę debatę w taką przestrzeń publiczną, yy, przestrzeń szkolną. Yy, Dzieciaki debatują na ważne dla nich tematy, yy, takie bliskie ich sercu, żeby to nie było nic abstrakcyjnego dla nich. Zapraszają całą społeczność szkolną, uczniów, bo te, ci uczniowie stanowią publiczność, tak? A publiczność w debacie oksfordzkiej też może brać udział, ponieważ może zadawać pytania osobom debatującym.
A kolejne nasze piętro i taki cel strategiczny, który przyjęliśmy w dwuletniej, w takim dwuletnim projekcie we współpracy z C E O, to było krytyczne myślenie.
I e, początkowo Rada Pedagogiczna przeszła szkolenie e, poprowadzone przez Instytut Krytycznego Myślenia i otrzymaliśmy magiczne narzędzie zwane rutynami. I to jest naprawdę magiczne narzędzie, bo wyobraźcie sobie Państwo coś, co przy jednakowej instrukcji będzie działało zarówno w klasach młodszych, jak i w klasach starszych. Będzie działało na każdym przedmiocie, w tym również na zastępstwach. Będzie działało od pierwszego zastosowania i da efekty i dodatkowo poza samym celem rozwoju krytycznego myślenia rozwinie nam relacje między uczniami i pozwoli odkryć na nowo, szczególnie tych, którzy, których postrzegamy za mniej zdolnych, wycofanych i nieodzywających się na lekcjach, a przy rutynach, które mają charakter dość otwarty i tak naprawdę mają pokazać kierunek myślenia ucznia, nie ma oceny. Oni bardzo szybko zaczynają się czuć bezpiecznie i to nie tylko już dzieci z jeden trzy, ale również te w trudnym wieku dojrzewania, w cztery osiem, zaczynają się śmiało odzywać na lekcjach, nadając nierzadko tym lekcjom zupełnie inny kierunek niż początkowo zakładaliśmy. Ale że projekt dwuletni i też nie lubimy robić pewnych zagadnień po łebkach, to idziemy z krytycznym myśleniem dalej i na kolejnym naszym piętrze spotykamy metodę myślącej klasy. I to jest trochę tak, proszę Państwa, jak my teraz. To znaczy ja stoję i jestem aktywna, a Państwo być może niektórzy przysypiają po dobrym obiedzie. Charakterystyczną cechą tej metody jest to, że wszyscy uczniowie w klasie pracują na stojąco. Ciężko usnąć, a na pewno już nie na czterdzieści pięć minut. Pracują w małych, y, trzyosobowych zespołach losowo dobranych i stoją przy tablicach. Tych tablic rzeczywiście mamy bardzo dużo. Odkąd pojawiła się metoda myślącej klasy, to właściwie w tej chwili już we wszystkich klasach cztery osiem mamy po sześć tablic. Każdy zespół ma jeden flamaster, musi ze sobą rozmawiać, wymieniać się flamastrem, a tablica to jest ich przestrzeń do tego, żeby tłumaczyć sobie, pokazywać i własnymi strategiami myślenia dojść do rozwiązania problemu, który był w danym momencie na lekcji pokazany. No i tak sobie pracujemy. To jest jeszcze taką jedną rzecz dopowiem, że normalnie kiedy wyciągamy ucznia do odpowiedzi przy tablicy, to jest stres. Tu ciężko się stresować, właściwie stresuje się ten, kto nie poszedł do tej tablicy, za karę na przykład, tak? No bo wszyscy są przy tablicy. Więc y, też łamiemy pewien schemat i trochę inne podejście zostaje w głowach naszych uczniów do tych takich odpowiedzi. Na następnym piętrze mamy projekty, które również w szkole bardzo rozwijamy. I metoda y, projektów, y, do której wykorzystaliśmy tablicę, ponieważ okazuje się, że wizualizacja procesu projektowego Znajduje tu świetną przestrzeń. Projekty bardzo często staramy się robić połączone z faktycznymi potrzebami naszych uczniów, czyli na przykład taki projekt wychowawczy, problem wychowawczy hejt, gdzie uczniowie sami diagnozowali problem, co, co takiego dzieje się w ich klasach, w ich przestrzeni, próbowali znaleźć rozwiązania, no i rzeczywiście w szkole testowali te rozwiązania. Design thinking to też metoda, która y, zwróciła naszą uwagę na budowanie y, różnorodnych zespołów i pracę w takich zróżnicowanych zespołach, jeśli chodzi o kompetencje uczniów. Natomiast rzeczywiście praktykując tę metodę i ucząc się również w ramach szkoleń Rady Pedagogicznej, nie znaleźliśmy rozwiązania, jak budować zwinne zespoły w inny sposób niż taki, jak robimy najczęściej, czyli nauczyciel z obserwacji wie, kto ma jakie kompetencje, ale w tyle głowy zawsze będzie miał też uczniów, którzy mają jakieś problemy edukacyjne czy problemy z zachowaniem. Natomiast postanowiliśmy nie poddawać się i szukaliśmy metody dalej. I na wyższym piętrze mamy EduScrum, międzynarodowe szkolenie, które przeszła cała Rada Pedagogiczna, które rozwiązało nam problem budowania zwinnych zespołów. Co najważniejsze, już nie nauczyciel buduje zwinny zespół. Sami uczniowie dzielą się na zwinne zespoły do tego stopnia, że właściwie każdy zespół jest zadowolony z uczniów, jakich posiada wewnątrz. I to przy każdym projekcie. I myślę, że powinniście wygwizdać mnie i powiedzieć, że to jest niemożliwe. To jeszcze sprzedamy trochę szczegółów, jak to się odbywa. Nauczyciel określa kompetencje, y, które dzieci będą wykorzystywały w projekcie. I wracamy znowu, tak jakbyśmy zjeżdżali piętro niżej do tej samooceny, już tutaj poruszonej. Uczniowie dokonują samooceny. Następnie liderzy danych grup spotykają się razem, otrzymują karty kompetencji, nie widząc imion i nazwisk, muszą tak podzielić zespoły, aby w każdej grupie znalazła się reprezentacja o jak najwyższym stopniu kompetencji z każdego zakresu, żeby lider był pewien, że dysponuje zespołem, który poradzi sobie z każdym zagadnieniem, jakie no, gdzieś na jego drodze wystąpi. Zdarza się oczywiście tak, że niektórzy mogą sobie ocenić się jak chcą. Bardzo szybko dzieci się uczą, że lider, jeśli jest grupa w problemie, pyta, to kto był naszym ekspertem od tej umiejętności. Więc dosyć szybko przechodzą już na taką racjonalną samoocenę, niezależnie od tego, jaki mieli pomysł na początku. Metoda EduScrumu, metoda projektów oddaje jeszcze więcej samodzielności w ręce dzieci niż poprzednie metody stosowane przez nas, ponieważ w tej metodzie nauczyciel określa tylko i wyłącznie cele edukacyjne, które uczeń ma osiągnąć. Natomiast to zespoły decydują o formie pracy, mówią, jakim, jakim zadaniem zrealizują cel nauczyciela Mają też narzędzia, którymi są w stanie oszacować czas pracy i uczą się szacowania czasu pracy, uczą się szacowania trudności zadań, a sama karta, która towarzyszy wizualizacji procesu, pokazuje uczniom metodą przeklejanych karteczek, czy zadanie jest jeszcze nieruszone, czy jest w trakcie, czy zostało ukończone. To jest taki czynnik motywujący grup między sobą również. W przestrzeni projektu dzieciaki mają też miejsce na notowanie bardzo dużej ilości różnych swoich spostrzeżeń dotyczących problemów, jakie napotkały, a także samooceny. I to, co jeszcze robi nam EduScrum, to yy, dał poważną dyskusję nad tym, czym się kończy projekt. Bo często te proste projekty edukacyjne kończą się prezentacją i brawami. I nasze projekty tak już się nie kończą, ponieważ po każdym projekcie następuje głęboka retrospektywa, gdzie uczniowie opowiadają sobie o tym, co się udało, co się nie udało i czego nie robić dalej. I to jeszcze nie koniec, bo teraz my moglibyśmy sobie powiedzieć, że fajnie omówiliśmy te wnioski, ale dzieci z tymi wnioskami idą do następnego projektu, jakie, jakiego tematu by nie dotykały. Ale jeżeli coś im się tu nie udało, to ten wniosek przechodzi z nimi i w następnym projekcie muszą nad tym wnioskiem pracować. Projekty mogą dotyczyć tylko jednego przedmiotu, wcale nie muszą być interdyscyplinarne, ale to jest coś, co jest niezwykle ważne i to jest kolejne zagadnienie, które zaczęliśmy zgłębiać. Interdyscyplinarność nie musi być też projektem, może wystąpić w bardzo krótkim zadaniu. I tak na przykład w klasach jeden trzy takim zadaniem było e, wizualne przedstawienie wieloryba, ale w absolutnie normalnych rozmiarach. I albo dzieciaki musiały znaleźć tego najmniejszego przedstawiciela tych ssaków, wymierzyć sobie papier, połączyć go i rzeczywiście narysować, a jeżeli ktoś chciał narysować wielkiego wieloryba, największego przedstawiciela, to musiał użyć również umiejętności przeliczania skali, czyli tutaj, tak, i, i potem też sobie coś wymierzyć na papierze. To było takie bardzo krótkie zadanie w ramach projektu, niekoniecznie pełnego interdyscyplinarnego, ale mamy też rzeczywiście głębokie projekty interdyscyplinarne, czyli na przykład setna rocznica e, powstania firmy Walta Disneya niedawno i e, takim projektem klas trzecich było stworzenie animacji dla Walta Disneya, może się zainteresuje, może coś nam wyprodukują. I teraz e, co dzieciaki robiły? Najpierw cała historia, postacie, wymyślenie fabuły, albo tworzyły filmy poklatkowe, albo korzystały z innych narzędzi takich programistycznych do tworzenia prostych animacji, naprawdę prostych. Ale całość musiała się zakończyć oczywiście pokazem. Więc tutaj już nawet nie tylko klasy trzecie, ale wszystkie klasy jeden trzy zorganizowały wielkie filmowisko, gdzie oglądały sobie i stare, najstarsze filmy nieme Walta Disneya i przedstawiły wytwory swoich prac, ale zanim do tego doszło, to trzeba było środowisko o tym poinformować, czyli tak jak w prawdziwej produkcji filmowej, afisze, zaproszenia i gadżety reklamowe. No i rzeczywiście to jest taki projekt, który trwa w dłuższym, w dłuższej perspektywie czasowej.
Projekty międzyprzedmiotowe mogą się odbywać w klasach starszych oczywiście, na dwóch przedmiotach, na przykład w klasach siódmych dziewczyny z biologii i z chemii poprzerzucały treści programowe, aby połączyć swoje siły, ale brakowało nam w tym takiej większej, szerszej interdyscyplinarności. W klasach jeden trzy jest to nieco bardziej naturalne, bo mamy nauczanie zintegrowane, dzieci są z jednym nauczycielem i w jednej przestrzeni. No to właśnie tak zróbmy w klasach cztery osiem. Czyli w momencie, gdy zaczynają się u nas projekty klas cztery osiem, są to dni projektów interdyscyplinarnych, które na stałe weszły do kalendarza szkolnego. Określamy wtedy jeden ogólny temat dla całej szkoły, na przykład reklama, a klasy, grupy nauczycielskie na poziomach, czyli na poziomie klas czwartych, piątych, szóstych i tak dalej, tworzą sobie podtemat i pracują z nim. Ja nie wiem, ile mamy czasu na szczegóły, chyba już nie mamy. Jeszcze chwilę mamy. To, to był taki projekt, który zakładał właśnie międzynarodową nagrodę Stefany, znowu od naszego patrona. I dzieciaki tutaj miały przedstawić wybraną osobę, która miała stać się tym człowiekiem dwudziestego wieku. Poza językiem polskim, notatką biograficzną, poza symboliką i przedstawieniem wizualnym postaci pojawił się też, jak to przy na- międzynarodowej nagrodzie, słowniczek polsko-angielski z kluczowymi słowami charakteryzują- charakteryzującymi tę postać. Ale słuchajcie, zakończenie projektu, bardzo ważne znowu i niesformalizowane. Na sali gimnastycznej wszystkie klasy piąte, porozkładane ich plakaty na stoiskach. Nie ma dzwonka, nie ma kto teraz mówi, chodzą między sobą i patrzą. Muszą zobaczyć, ponieważ całość kończy się internetowym głosowaniem. Każdy uczeń kod, y, skanuje kod Q R, jest wpuszczany do internetowego głosowania i ktoś, jakaś postać otrzymuje Stefana. To, co dla nas ważne, robimy te projekty edukacyjne różnymi metodami, wspaniałymi metodami i cieszymy się z każdej umiejętności, którą zostawiamy dzieciom. Ale zawsze mamy taki niedosyt, że działamy w murach szkoły i że każdy z naszych projektów jest nacechowany pewną fikcją. No nie widziałam tego wieloryba. I Walt Disney też się nie odezwał do nas. I to, co robimy więcej. Po pierwsze, szukamy projektów zakorzenionych w problemach cywilizacyjnych i w życiu. Nasz pierwszy projekt sportowy, międzynarodowy projekt, kiedy dzieciaki co miesiąc otrzymywały zadanie sportowe, na przykład biegi, i musiały same wymyślić, jak to zrobią i jak zrealizują pomysł na bieganie. Czy to będzie wbiegnięcie całej szkoły na najwyższe piętro Pałacu Kultury albo tego wieżowca? Czy będziemy robić biegi przełajowe, czy weźmiemy po prostu udział w warszawskim maratonie. Dodatkowo możliwość podglądania tego, jakie pomysły na to miały dzieciaki z innych krajów Unii Europejskiej. Nasz drugi projekt, dużo tutaj dzisiaj już było o teatrze. Słuchajcie, też to robimy. Weszliśmy we współpracę z Teatrem Lalek dla Dzieci Gulliver w Warszawie, gdzie e, aktorzy przyjeżdżali do nas i dzieciaki stworzyły kanwę opowieści. Aktorzy pracowali z dziećmi, aby powstał finalny produkt, etiuda teatralna. Pracowali z nami również inni profesjonaliści, na przykład scenografowie.
Ale i dzieciaki wystąpiły w teatrze. Wielka premiera dla rodziców, super. Tylko to nie o to chodziło. Bo wiecie, co robili profesjonaliści? Dzieci o tym wiedziały. Oni uczyli się od dzieci. Bo kto powie lepiej, co mają oglądać dzieci i czego chcą i czego potrzebują, niż one same. I tu nasze dzieciaki weszły w bardzo głęboką partycypację, ponieważ od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego i również tej jesieni możemy Państwa zaprosić na spektakl Kosmiczny Pokój, który wszedł na stałe do repertuaru teatru i który jest produktem dziecięcym. I nasze dzieciaki, kiedy idą na ten spektakl, to mówią to, co powiedział ten pan, ten bohater, to są moje słowa. To był w ogóle wygłup na lekcji, a oni to wzięli. Te stroje, które tu widzimy, to zaprojektowały dzieci. Tu zrobione już później do profesjonalnego przedstawienia przez Krawcową, oczywiście, bo to się nie może rozpaść, bo ten spektakl będzie grany dwadzieścia lat. Ale to zrobiły dzieci po prostu. I one mają realny wpływ na to i realne przeżycia. I ostatni projekt, o którym chcę powiedzieć, kilka dni temu zakończył się sześćdziesiąty siódmy Festiwal Muzyki Współczesnej Warszawska Jesień. To jest kawał naszej polskiej historii. Od czternastu lat towarzyszy mu mała Warszawska Jesień. Tak jak i w teatrze. Dorośli zawsze mówią dzieciom, jak ma wyglądać ta muzyka, nie, niełatwa muzyka. Od tego roku Warszawska Jesień wpuściła dzieci do produkcji. jedenastu kompozytorów z jedenastoma grupami warszawskimi tworzyło etiudy muzyczne. No i w takim pomyśle, który też myślę, że może zaskoczyć. Jak można udźwiękowić kamienny pomnik wybrany w Warszawie albo obiekt architektoniczny, jakim są schody pod Zamkiem Ujazdowskim? Dzieciaki poznawały narzędzia pracy kompozytorów współczesnych, jak tworzymy dźwięki, w ogóle jak, jak ta sztuka przebiega, a następnie nagryw- odwiedzały te przestrzenie, badały dźwiękowo przestrzeń, a następnie z kompozytorem stworzyły miniaturę. I nam się może wydawać, że one coś nagrały. Proszę Państwa, one nie coś nagrały. To są utwory zamówione na festiwal i to były światowe premiery, które w odróżnieniu od profesjonalnych muzyków, którzy już nie lubią wychodzić w przestrzeń, tylko grają w filharmonii, dzieciaki e, zorganizowały performanse, a etiudy były odtwarzane no, tam, gdzie dotyczy, tam, gdzie stoi pomnik, którego dotyczy etiuda, czyli w przestrzeni publicznej, pośród tych wszystkich innych dźwięków. I tak naprawdę to jest coś, czym zapisały się w historii. To tak wielkie brawa teraz dla dzieci. I oddaję mikrofon pani dyrektor.
Tak. No właśnie, to ja powinnam zakończyć. Proszę Państwa, współpraca i różnorodność uczą dzieci odwagi i empatii, a te budują szacunek do uczenia się. To jest taki wniosek, prawda?
Postawiliśmy na doskonalenie kadry pedagogicznej poprzez uczenie się nowoczesnych metod nauczania. Zwyk- dzieje się tak zwykle, że określamy cel, szukamy metod, które będą nam pasować, wysyłamy dwoje nauczycieli na głębokie szkolenia, a w międzyczasie szkolimy kadrę i wprowadzamy metodę. Ci ludzie głęboko wyszkoleni monitorują jakość wprowadzania metody, żeby odbyło się zgodnie z porządkiem, bez różnych uszczerbków na jej funkcjonowaniu. Dlatego też to są nasze efekty, którymi chcieliśmy się z Państwem podzielić. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.